Dzisiaj przeprowadzimy przegląd najlepszych kampanii Effie Awards dwa tysiące dwadzieścia. Podczas dwudziestej pierwszej edycji Effie Awards nagrodę Grand Prix przyznano firmie Żabka Polska za platformę komunikacyjną Mały Wielki Sklep. Złotem nagrodzono pięć kampanii, oprócz Żabki, marki Tyskie, McDonald's Polska, Huawei oraz I N G Bank Śląski. W tym roku nagrody Effie Awards przyznawało prawie stupięćdziesięcioosobowe jury podzielone na dziewięć grup. Obradom przewodniczył Tomasz Suchański, prezes i dyrektor generalny Żabka Polska. W tegorocznej edycji konkursu Effie Awards przyznano osiemdziesiąt siedem nominacji, wręczono pięćdziesiąt cztery nagrody, w tym pięć złotych, dwadzieścia srebrnych i dwadzieścia dziewięć brązowych. W tym roku triumfuje Żabka. Na Effie Awards dwa tysiące dwadzieścia Grand Prix zdobyła platformę komunikacyjna Żabka Mały Wielki Sklep, którą przygotowują Żabka, P Z L, Spark Foundry i Dom Mediowy O M D. Kampanię nagrodzono także złotem w kategorii Long Term Marketing Excellence. Jury przyznające Grand Prix Żabce platformę Mały Wielki Sklep oceniło następująco. Mały Wielki Sklep to wyjątkowa kampania, która przez lata wspierała realizację strategii biznesowej Żabki. Pozwoliła wyprowadzić markę z percepcyjnej bariery nieprzyjemnego monopolowego. Przeprowadziła przez rewolucję biznesowo-ofertową, a finalnie zrepozycjonowała ją na mapie handlowo-usługowej. My też gratulujemy Żabce tej nagrody.